Cześć! Siedem księżyców Maalego Almeidy i wasz księżyc w pełni, czyli ja. Oto przedstawiam tę książkę. Książkę, której autorem jest pan Shehan, Shehan Karunatilaka. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. Pan jest Lankijczykiem, czyli pochodzi ze Sri Lanki. I wydaje mi się, że napisał ją po angielsku. Tak nie do końca byłem w stanie tutaj do tego dociec na podstawie tych stron w książce. Natomiast przełożył tę książkę pan Mariusz Gądek, a ja nigdy nie słyszałem o Polakach, specjalistach, tłumaczach, którzy tłumaczą z języka, no właśnie jakiego, jaki jest język na Sri Lance. W tej książce się czegoś tam dowiedziałem o tym i trochę poznałem historię Sri Lanki, ale wciąż nie jestem pewny, jakby to miało wyglądać i jakbym miał wam o tym opowiedzieć. Natomiast jestem pewny, że ta książka zdobyła nagrodę Bookera w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I to jest dla mnie zawsze bardzo duża rekomendacja, a jeszcze większa rekomendacja dla mnie jest taka, że tę książkę wyłuskała dla mnie i y, kupiła mi bez mojego udziału jako niespodziankę świąteczną moja żona, Klaudia, e, której bardzo dziękuję z tego miejsca. E, I przy okazji to, że książka ma bardzo intrygującą, fajną okładkę, ciekawy tytuł i chyba też tematykę. Tak mi się wydawało, kiedy po nią sięgałem, kiedy zapoznałem się z tym, co rewers tej okładki nam mówi, a mówi, o matko, czego nie mówi? Że jest to połączenie jakiejś metafizycznej i tak dalej przygody. Co tu jest napisane? Hmm. Między innymi mówi, niewiele jest powieści, które przywodzą na myśl Agatę Christie, Salmana Rushdiego, Johna Le Carrego i Stranger Things. Ale tej się to udaje. No i jak ja to Stranger Things tutaj na okładce wyczaiłem, no to stwierdziłem, dobra, no to jedziemy, no to super, no bo ja Stranger Thingsy bardzo lubię generalnie i rozumiem, jakkolwiek rozumiem, dlaczego ktoś wpadł na pomysł, żeby w ogóle takiego określenia tutaj użyć i żeby takie zestawienie stworzyć, to muszę na końcu dojść do wniosku, że jednak zostało to użyte praktycznie wyłącznie w tym celu, żeby ktoś tę książkę kupił lub się nią zainteresował.
I to już jest jakiś tam przyczynek do recenzji książki i do mojej opinii, którą wygłoszę na koniec. O czym mówi ta książka? Mówi o fotografie, właściwie reportażyście takim wojennym, który w latach osiemdziesiątych podczas wojny domowej, która toczy się na Sri Lance, no właśnie, dokumentuje to, co się tam dzieje i koniecznie, koniecznie, w oczywisty sposób w związku z tym zostaje w pewnym sensie uwikłany i gdzieś tam pomiędzy jest rzucany różnymi siłami, które kierują tym krajem i które albo chciałyby go zaprzęgnąć do swoich celów, albo chciałyby w ramach swoich celów um, nastraszyć go, albo zrobić mu krzywdę, żeby pewnych rzeczy ludzie się nie mogli dowiedzieć. I to byłby fajny i ciekawy punkt wyjścia, przynajmniej dla mnie. Natomiast autor to jeszcze trochę podkręcił, albo bardzo to podkręcił. No i postanowił przedstawić historię tego człowieka z zaświatów, można powiedzieć. To znaczy, dowiadujemy się na początku książki, więc nie jest to żaden spoiler, że Maali Almeida, tytułowy bohater, nie żyje, że trafił do tak zwanego pomiędzy, czyli czegoś w rodzaju odbicia lustrzanego. No właśnie, tutaj pewnie niektórzy mogą wiedzieć, o co chodzi z tymi Stranger Thingsami. Świata, w którym żył do tej pory, z tym, że no, jest w stanie w tym świecie nie tylko widzieć tą warstwę taką podstawową, w ramach której my, zwykli śmiertelnicy, jeszcze tutaj będący na Ziemi żyjemy, ale jest w stanie również dostrzegać inne duchy, ich działania, jakieś nawet potwory, które po tym świecie krążą i tak dalej, i tak dalej. I ta wizja oczywiście jest ciekawa. Natomiast nierozłącznie autor postanowił połączyć ją, nierozłącznie połączyć. No, autor uznał, że najciekawsza będzie, albo że najbardziej będzie służyła jego celom, kiedy połączy ją z tą e, główną i podstawową, czyli historią wojny domowej e, na Sri Lance, albo w Sri Lance, bo to przecież państwo. E, I że gdzieś tam będzie się to zazębiać i będziemy tutaj w ramach tego funkcjonować i starać się domyślać jako czytelnicy, o co chodzi i wspólnie z głównym bohaterem odkrywać to, czego on nie pamięta, a co jest kluczowe, żeby dowiedzieć się, jak zginął. A więc mamy tutaj też przy okazji jakąś zagadkę, coś w rodzaju jakiegoś, no, nie powiedziałbym śledztwa, chociaż też zdaje się, że tutaj wydawca chciał nam coś takiego wcisnąć. Natomiast, no, Jakaś taka dociekliwość bohatera się tu włącza i on rzeczywiście stara się gdzieś tam krążąc po tym odbiciu lustrzanym naszego, właściwie swojego dotychczasowego świata, dowiedzieć, jak to było i towarzyszy w związku z tym niektórym ludziom, którzy dalej jeszcze żyją. I nie tylko towarzyszy, bo stara się też wpływać trochę na nich i pozałatwiać sprawy, których no, nie zdążył załatwić za swojego życia, tak by wychodziło. I to... Ja myślę, że to nawet brzmi trochę dziwnie, ale to jeszcze nie jest to, co mi się w tej książce tak naprawdę tak do końca nie spodobało. To znaczy, ja bym był w stanie e, znieść to, że ona jest bardzo specyficzna i że opowiada bardzo taką prywatną wizję autora, e, no, no wizję, no bo jakby to jest czysta wyobraźnia, czyli ten świat, który spotykamy, który, wydarzenia, które dzieją się po śmierci bohatera, no to, to gdzieś tam mm, zostało przez autora odpowiednio wyeksponowane i pozwolił sobie na taki element absolutnie fantastyczny, w sensie, że fantastyki, i po prostu stworzył coś nowego, świeżego, opierającego się właściwie wyłącznie na jego wyobraźni. To jest do pewnego stopnia ciekawe, natomiast przy tym wszystkim ta książka robi na mnie wrażenie dosyć chaotycznej. Nie ma tutaj takiego właśnie jakiegoś śledztwa albo dociekania bohatera, które no przynajmniej dla mnie brakowało trochę tego elementu i troszkę mnie to irytowało, muszę przyznać, że nie jest to też tak logicznie poprowadzone, że tutaj nikt tak naprawdę wydaje się nie mieć jakiegoś planu działania, a wydaje mi się, że w takich chwilach, które tutaj w książce gdzieś tam spotykają bohaterów, to jest dosyć logiczne, żeby jednak coś tutaj się stworzyło takiego i żebyśmy my jako czytelnicy mogli to poznać. I w związku z tym mamy trochę takie wrażenie no, obcowania z istotami, które, no, którym już się troszkę jednak coś odkleiło w głowach i jest to irytujące nieco z poziomu czytelnika. Mamy możliwość poznania historii wojny domowej w Sri Lance, kolonializmu e, i tego typu tematów. To jest najciekawszy i absolutnie najlepszy element tej książki. I mielibyśmy możliwość poznania ciekawej historii. Nie historii w sensie historii z podręcznika Sri Lanki, tylko historii, którą opowiada nam autor w swojej powieści. Gdyby ta historia była ciekawa. Bo o to tak naprawdę rozbijają się moje emocje i to sprawiło, że ta książka jest powieścią, pozycją tak naprawdę, którą czytałem najdłużej odkąd pamiętam. Nie porównuję tego z Oppenheimerem, bo to w ogóle nie ten poziom, jeżeli chodzi o grubość.
I najdłużej się do niej zabierałem i najbardziej się nie mogłem zabrać za lekturę, wgryźć w lekturę i być ciekawym, co dalej. I miałem, generalnie miałem wrażenie, że się zmuszam. I gdybym nie wiedział, że ta książka dostała Bookera i gdybym nie był już odpowiednio zaawansowany w lekturze, to chyba bym ją zostawił. I nie sądzę, żebym kiedyś do niej jeszcze wrócił. Więc tak to wygląda z mojej perspektywy. Po prostu mnie to nie porwało. A przy okazji gdzieś tam na marginesie zaznaczam, że rzeczywiście to jest literatura piękna w takim sensie, że ona jest pięknie napisana. I to zwłaszcza w pierwszej jednej trzeciej książki dostrzegałem. Mam wrażenie, że potem coś się stało i że gdzieś tam oklapło to, ale być może to po prostu mój entuzjazm oklapł i taki był dźwięk i echo tego, co się stało właśnie ze mną, a nie z samą powieścią i autorem. Więc tak to wygląda z mojej perspektywy. Jeżeli miałeś, miałaś jakiś powód, żeby tutaj się znaleźć i żeby wysłuchać tego smędzenia na temat tej, tej konkretnej książki, no to być może masz też powód, żeby ją przeczytać. A może zastanawiasz się nad tym, dlaczego ją przeczytałeś, przeczytałaś, albo dlaczego nie byłeś, byłaś w stanie tego zrobić. Może mamy podobnie trochę. Ja przeczytałem, ale na pewno nie jest to pozycja, która jakoś szczególnie zapadnie mi w pamięć, dlatego jeżeli po prostu szukasz ciekawej lektury, no to, to polecam inne filmy, niestety, mimo że ta książka jest tak wysoko ceniona na świecie. Być może ja po prostu jestem jakiś zamknięty na piękno tego świata albo innego świata i być może czegoś nie zrozumiałem i tak dalej. Jeżeli tak, to bardzo chętnie się dowiem. Proszę mi to wytłumaczyć najlepiej w wiadomości albo komentarzach. Ale no tak jak widzicie, no, nie mogę jej z czystym sercem polecić, chyba że ktoś ma jakiś konkretny powód albo konkretnie tematyka poruszona w tej książce i jego właśnie akurat interesuje. Tak to wygląda, a zaraz zabieram się za kręcenie kolejnej recenzji, więc nawet nie mówię, co czytam. Dziękuję. Do zobaczenia, cześć.